Wow!
Firma z Cupertino definitywnie po przejściu na architekturę A R M w Macach nie zwalnia tempa. Jedynymi komputerami, które jeszcze zostały na intelowskich procesorach, są piekielnie drogie i o dziwo mniej wydajne komputery z serii Mac Pro. Oczywiście mówimy tutaj o wydajności samych procesorów serii Xeon, dedykowane układy graficzne to nadal względem zintegrowanego G P U A R M zupełnie inna liga. W tym roku seria M doczekała się wreszcie następców i tak jak M dwa pojawiło się już w zeszłym roku, tak M dwa Pro oraz M dwa Max to zupełna nowość. Tydzień temu z ogromną przyjemnością i satysfakcją omówiłem dla Was najtańszego stacjonarnego Maca z M dwa. Dzisiaj natomiast zapraszam na recenzję czternastocalowego MacBooka Pro z podstawowym procesorem M dwa Pro. W temacie unboxingu omawiany dzisiaj sprzęt nie różni się niczym od recenzowanego rok temu MacBooka M jeden Pro czy mojego prywatnego M jeden Max. W opakowaniu dostajemy laptopa, zasilacz do wyboru sześćdziesiąt siedem watów lub za dopłatą osiemdziesiąt złotych dziewięćdziesiąt sześć, okablowanie ze złączem MagSafe, tym razem dopasowane kolorystycznie pod wybrany model MacBooka, naklejki, papierologia, tyle. Pół żartem, pół serio, doceniam, że jeszcze są ładowarki. Patrząc na komputer ciężko, a raczej nierealnym jest dostrzec różnicę tegorocznego modelu względem zeszłorocznego modelu. Ten sam ekran, ten sam rozmiar, waga, ilość portów, czy te same wersje kolorystyczne. Co raczej nikogo nie powinno dziwić, firma z Cupertino zewnętrznie przeprojektowuje swoje laptopy co kilka lat i tak na przykład MacBook Pro wydany w dwa tysiące szesnastym roku doczekał się pełnoprawnego wizualnego następcy dopiero w dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Zatem nie liczyłbym na jakiekolwiek większe zmiany estetyczne przed rokiem dwa tysiące dwudziestym szóstym. Ale powracając do gościa dzisiejszego odcinka, tutaj przedstawię Wam jego wymiary oraz wagę. Jako osoba, która na co dzień korzysta z modelu szesnastocalowego, czuć tę znacznie wygodniejszą i lżejszą konstrukcję w modelu czternaście. Serio, urządzenie jest niesamowicie lekkie, a przynajmniej z perspektywy osoby użytkującej na co dzień szesnastkę. Sprzęt posiada dokładnie te same złącza. Trzy złącza U S B C Thunderbolt cztery, gniazdo na kartę pamięci, MagSafe dwa, poprawiony pełnowymiarowy H D M I oraz złącze jack trzy i pół milimetra. Podobnie temat tyczy się przycisku Touch I D. Te same kamery FaceTime dziesięć osiemdziesiąt p, szkoda, że bez funkcji Central Stage, te w iPadach to czyste złoto, ta sama świetna, nisko wyprofilowana klawiatura oraz genialny, ogromny, precyzyjny i moim zdaniem bezkonkurencyjny gładzik. Jeżeli zapytacie mnie o głośniki, to tu niespodzianka, również są takie same. To dobrze, po co poprawiać coś, co jest doskonałe? Ale zanim przejdziemy do tego, co najważniejsze, czyli wydajności, a tutaj jest bardzo ciekawie, na szybko przypomnę Wam podstawowe informacje na temat wyświetlacza. Tak, szkoda, że nie O L E D, też nad tym ubolewam, ale jak nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. Ten i tak w swojej technologii mini L E D jest genialny. Nazywany ładnie przez Apple'a Liquid Retina X D R, rozdzielczość trzy tysiące dwadzieścia cztery na tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt cztery piksele, jasność utrzymana na poziomie tysiąca nitów oraz szczytowo w H D R-ze tysiąc sześćset, jasność w S D R-ze pięćset nitów. Oczywiście szeroka gama kolorów P trzy, technologia True Tone oraz technologia ProMotion zapewniająca częstotliwość odświeżania do stu dwudziestu herców, czyli mamy tę adaptacyjną częstotliwość odświeżania. I tak jak w każdym innym występuje delikatny blooming, który widoczny jest tylko w nocy na czarnym tle, ale to już przypadłość mini LEDów, które będą kuć w oczy tylko najbardziej wyczulonych na niedoskonałość nerdów. Dobra, my tu pitu pitu o tym, co już znacie od roku. Jak, Andrzejku, jest z wydajnością? Testowany model to podstawowe M dwa Pro z dyskiem pięćset dwanaście gigabajtów, szesnaście gigabajtów RAM, dziesięciordzeniowy procesor oraz szesnastordzeniowe G P U. W sprzedaży mamy także modele Pro z dwunastordzeniowym procesorem oraz dziewiętnastordzeniowym układem graficznym. Modele M dwa Max to już dwunastordzeniowe C P U oraz trzydziesto- lub trzydziestoośmiordzeniowe G P U. Warto też w tym miejscu zaznaczyć, że modele Pro możecie rozbudować maksymalnie do trzydziestu dwóch gigabajtów, dyski w zależności od chęci wyboru i zasobności portfela jeden tera, dwa tera, cztery oraz osiem. To tyle temacie w specyfikacji. Jak działa sam sprzęt? Ano, jest ogień, a przynajmniej jeżeli mówimy o procesorze. Wydajność C P U jest niemalże na poziomie mojego wymaksowanego M jeden Max, nie tylko jeżeli mówimy o pojedynczym rdzeniu, ale i multicore. I w tym miejscu tylko zaznaczę, że ten komputer jest dwa razy tańszy, równe dwa razy tańszy od modelu, który konfigurowałem rok temu. Do G P U nadal daleko, ale nie ma co się dziwić. Zestawiając szesnaście rdzeni z trzydziestoma dwoma w M jeden Max raczej nie ma podskoku, a o stacjonarnym M jeden Ultra już nawet nie będę wspominać. W tym miejscu przedstawię Wam kilka testów syntetycznych z Geekbencha oraz Cinebencha, wracam za chwilę. Większym zaskoczeniem był dla mnie dysk. W sensie wiedziałem, że model podstawowy odbiega od wyższych modeli gigabajtowych S S D, ale że aż tak? Wyniki są blisko dwa razy słabsze od modelu zeszłorocznego w tej samej wersji gigabajtowej. Poziom zbliżony do dysku pięćset dwanaście z MacBooka Air mojej żony. Sama wydajność C P U oraz G P U jest wyższa niż M jeden Pro, co raczej jest oczywiste, jednak mam wrażenie, że niższa prędkość dysków ma ostateczny wpływ na szybkość renderingu na sprzęcie. Jest szybciej niż w M jeden Pro, natomiast nie jest to poziom dużo wyższy niż w modelu z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Znacznie lepiej wygląda natomiast układ graficzny i mam wrażenie, że gdzie w programach jest potrzebne wzmożone obciążenie graficzne, tutaj sprawdza się zauważalnie lepiej. W tym miejscu również możemy na chwilę zatrzymać się przy temperaturach, kulturze pracy oraz poborze mocy. Zaczynając od tyłka strony, co jest świetne. Podczas odpalania najbardziej wymagających gier zużycie nie dobijało nawet do pięćdziesięciu watów w szczytowym momencie, najczęściej zamykając się w trzydziestu czterech, gdzie grafika stanowiła dwadzieścia cztery, a procesor dziesięć. Są to wyniki wręcz fantastyczne. Sprzęt cały czas, jak przystało na architekturę A R M, sprawował się nad wyraz cicho, choć podczas testów syntetycznych temperatury chociażby w Cinebenchu dobijały na milisekundy nawet do ponad stu stopni. Coś, co totalnie zmiażdżyło moje oczekiwania, to bateria. Apple na swojej stronie deklaruje czas pracy do osiemnastu godzin i cóż mogę potwierdzić nawet na modelu czternaście. Przy lekkiej pracy lub zastosowaniach bardziej konsumenckich szesnaście dwadzieścia godzin, co jest wynikiem obłędnym. Przy pracy kreatywnej, prądożernej możecie liczyć na poziom, czy ja wiem, cztery sześć godzin, to i tak wynik jest świetny. I tak jak bardzo szanuję baterię w MacBookach, tak w MacBooku Pro M dwa wręcz zacząłem ją czcić. No dobra, pogadane, pochwalone, popsioczone, a ile taka przyjemność? Omawiany dzisiaj model to wydatek jedenaście tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. W Komputroniku macie dodatkowe minus pięćset złotych rabatu. To jest cena jak na konsumencki sprzęt bardzo droga. Jeżeli chcesz kupić ten komputer do gier, albo aby czytać na nim Twittera, oglądać Netflixa czy YouTube'a lub co najwyżej klepać tabelki w Excelu, to nie dajmy się zwariować. Kup sobie Aira M dwa lub M jeden. Starczy w zupełności. M dwa Pro to złoty środek mocy a ceny. To idealny sprzęt dla całkiem zaawansowanych montażystów, grafików czy programistów. Sprzęt, na którym zrobisz dosłownie wszystko. W sensie na większości Macach zrobisz wszystko, ale tutaj liczy się czas, komfort oraz wygoda. Jeżeli laptop to twoje główne narzędzie pracy, inwestycja, zależy ci na niezawodności urządzenia, to omawiany dzisiaj M dwa Pro najpewniej spełni twoje wymagania. To świetnie wykonany sprzęt z wysoką wydajnością, genialnym czasem pracy na baterii, przekozackim ekranem, gładzikiem oraz MagSafe. Szkoda tylko, że w omawianej dzisiaj wersji pięćset dwanaście ten dysk jest wolniejszy. Gdyby nie on, byłby to produkt niemal idealny, a tak jest co najwyżej moim zdaniem bardzo dobry. Jeżeli masz M jeden Pro, a już szczególnie M jeden Max, czy na pewno M jeden Ultra, to oczywiście nie polecam. Natomiast jeżeli pracujesz kreatywnie jeszcze na Intelach, lubisz Maci, to chyba czas najwyższy spojrzeć na drugą iterację linii M dwa. Krótko mówiąc, dla tej grupy użytkowników polecam. To chyba, moi drodzy, byłoby to wszystko, co mam wam do przekazania. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej o tym bądź innych Macach, zapraszam pod linki w opisie. A tymczasem dziękuję ci serdecznie za wytrwałość i obejrzenie tego materiału do końca. Miłego, spokojnego dnia, popołudnia, wieczoru i nocy również życzę. Do zobaczenia.